Kiedyś wino i chleb, teraz ciało i krew. Możesz wierzyć lub nie, to naprawdę dzieje.
Szczęść Boże! W połowie już trzeciego tygodnia Adwentu serdecznie witam i pozdrawiam wszystkie dzieci, rodziców, dziadków i wszystkich nas oglądających. Próbując coraz lepiej poznawać i rozumieć mszę świętą, dziś mówimy o przygotowaniu darów. Najważniejszymi darami są oczywiście chleb i wino, które podczas mszy świętej staną się ciałem i krwią Pana Jezusa. Często właśnie dzieci, szczególnie podczas mszy świętych z ich udziałem, zabierają je z tego stolika ustawionego między ławkami i przynoszą je kapłanowi do ołtarza. Mogą to uczynić także inne osoby z kościoła. Ale częściej przynoszą dary do ołtarza ministranci z tak zwanego kredensu, czyli stolika ustawionego z boku prezbiterium. Tak nazywa się ta część kościoła, w której znajduje się główny ołtarz. Ale zacznijmy od samego chleba i wina. Pszenicę, z której ziarna pochodzą hostie, uprawia się w Polsce powszechnie, ale winnic jest bardzo mało. Do mszy świętej nie można użyć pierwszego lepszego wina kupionego w sklepie, ale tylko takie, które posiada specjalne zaświadczenie wydane przez księdza biskupa, czyli certyfikat, który stwierdza, że wino pochodzi wyłącznie z winogron i nie ma żadnych smakowych dodatków. Dlatego wino, którego używamy do mszy świętej w naszej bazylice, pochodzi z miejscowości Tokaj na Węgrzech. Nie chodzimy po każdą butelkę do sklepu, ale kilka razy w roku kupujemy większą ilość i tak przechowujemy w tym pomieszczeniu znajdującym się przy ziemiu, aby wino nie uległo zepsuciu. W zakrystii brat zakrystianin przed rozpoczęciem mszy świętej nakłada biały chleb, czyli hostię, albo jak często mówimy komunikanty, do pateny i jak potrzeba także do dużego kielicha z wieczkiem, czyli puszki. Puszkę pod koniec mszy świętej kapłan może schować z obecnym już w chlebie Panem Jezusem do tabernakulum. Brat zakrystianin nalewa także wina do szklanych dzbanuszków, czyli ampułek, w których przynosi się je do ołtarza.
Wiecie już, że chleb i wino, jeszcze zanim znajdą się na ołtarzu we mszy świętej, wymagają pracy bardzo wielu osób. I dlatego są symbolem każdego ludzkiego trudu i związanej z nim radości lub smutku. Dlatego zawsze uczestnicząc we mszy świętej pamiętajmy, by to, co przeżywamy każdego dnia w naszym życiu, złączyć z ofiarą Pana Jezusa we mszy świętej. A oto nasza zagadka. Z jakiego kraju pochodzi wino używane do mszy świętych odprawianych w naszej bazylice? Pozostało nam wylosowanie zwycięzców w zagadce zadanej w poniedziałek. Tym razem zagadka była podwójna. Po pierwsze, w jakich godzinach można w naszej bazylice adorować Pana Jezusa w Najświętszym Sakramencie? Oczywiście przez całą dobę, w dzień i w nocy, dwadzieścia cztery godziny na dobę. A druga zagadka, gdzie i w jakim czasie można było w naszej bazylice oglądać zdjęcie sługi Bożego księdza Jana Machy? Oczywiście po prawej stronie naszego żłóbka w kaplicy Matki Bożej Częstochowskiej w ubiegłym roku, od Bożego Narodzenia aż do drugiego lutego. A kto wylosował nagrody? W pierwszej zagadce Franek Świętek, Wiktoria Wolny i Julka Wolny, Maksymilian Aptekosz, a z drugiej zagadki Zosia Komorkiewicz, Julianna Wrzosek, Marysia Mazur i Jagoda Kowalczyk. Gratulujemy. Na dalszy czas waszego adwentowego oczekiwania niech wam błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Do zobaczenia już jutro z Panem Bogiem.
Kiedyś wino i chleb, teraz ciało i krew. Możesz wierzyć lub nie, to naprawdę dzieje się.